Słuchajcie, mam dla was coś epickiego. Skibidi Toilet, wszystkie odcinki, ale w wersji Cyberpunk AI zrobione przez sztuczną inteligencję i lecimy, słuchajcie. To stworzył Ultimax. Zobaczcie, jak to zupełnie kozacko i mega wygląda. Jeżeli jesteście fanami cyberpunk stylu, to to jest idealne dla was i to się tak zmieniło i to tak epicko wygląda, że nawet nie wiecie, słuchajcie, mega kozacko. Kurka, jestem pod głębokim wrażeniem tego. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I tu ona miała zielone włosy, a teraz takie robotyczne. W ogóle ten świat jak się zmienia, patrzcie. Kurka, to jest niesamowite. Wow. Wow, tam helikopter u góry leci. Kurde, nieźle. Mega kozacko. Oczywiście link macie w opisie i w przypiętym komentarzu do tego filmu. Wow, patrzcie, jak to wygląda. Kurka wodna. Słuchajcie. Wow. Wow, jak to się zmienia jego twarz, taka robotyczna, a potem wow. Okej, to jest wersja latająca, ale to nie jest ten typowy boss, tylko to jest ten pierwszy taki mini boss, można powiedzieć. Naloty. Tutaj tańczą sobie. Skibidi dop, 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 skibidi dop, yep, yes. Kurde, kozacko to wygląda, wow. No musicie sami przyznać, że to mega naprawdę wygląda. Kurka, nieźle. Serio. Wow. Tutaj naloty. A, i znowu ten mini-boss się pojawił. Okej, team kamerameni też fajnie wyglądają tutaj, przerobieni pod tego AI. Oho. Ej, to epicko wygląda. Ci uciekają. Team kamera, tak jest. Oho, i policja nadciąga. Wow. A to jest ten kościół. Jacie, jak on wygląda. LOL. Ej, to wygląda nieziemsko. Tak jest. No, tu wojna.
Wow, a demon jak wygląda? Ja cię. Kurka, ładnie, naprawdę fajnie to sztuczna inteligencja przerobiła. Podoba mi się bardzo, słuchajcie. I powiem wam szczerze, że myślę, że to będzie przyszłość i będą jeszcze więcej przeróbki, na przykład na anime, na mangę. Na pewno coś takiego jeszcze przerobią. Ale ciekawe, w jakim on programie to zmienił wszystko. Jak myślicie? To jest ten pająk, czy jak to nazwać, ten robot, nanobot? Jezu, jak to mega wygląda. Nie no, Ultimax naprawdę się popisał, jeżeli chodzi o stworzenie tego, przerobienie, przepraszam. Bo jakby oryginalnym twórcą jest DaFuqBoom. Kurde, jak to totalnie bardziej mroczno wygląda, mrocznie. O, o lol. Te światy takie typowo cyberpunkowe. O, jest, zobaczymy. Tu będzie wersja Spidera. A nie, to chyba nie tutaj. O, to jest, popatrzcie, tutaj będzie ewolucja naukowca. On tutaj idzie, ten naukowiec. Jezu, jak on to wygląda dziwnie. Lol. <laughs> Tak średnio było widać. Niekiedy te elementy nie są tak dobrze dopracowane. O, tu jest ten boss. Superman. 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 No niestety, słuchajcie, ciężko to wygląda dla kameramenów. Toalety się bardzo szybko dostosowują i ewoluują. Nie są takie głupie, jak się wydaje, słuchajcie, mają naukowców, którzy opracowują różne metody do walki. Oho, tu będzie ten tytan, kamera. Sprawdźmy, jak on wygląda. Tytan niczny to będzie naprawdę kozacki pewnie. O mój Boże, jak to zarąbiście wygląda. Ja ci gwiżdżę. Ej, mega. Cyk, ej, mega fajnie to wygląda. Jestem pod wrażeniem. Chociaż i tak wolę oryginał oczywiście, nie? Uuu. Wow, nieźle. No i tutaj ta walka. Główny boss kontra tytan kamera.
No niestety, będzie musiał się uciec, bo tylko jest jeden, a ich dwóch było tam, więc tak się... O Jezu. Przesłuchanie. Fajnie to wygląda, mega. Ale powiedzcie mi, ten twórca DaFuq Boom to musi mieć naprawdę jakieś takie wyobraźnię dość dużą, żeby coś takiego wymyśleć, nie? Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej odcinków, będą jakieś dłuższe, pełnometrażowe. No tutaj go bossa chcieli, ale on się nie da. Okej, mutant. Ja cię, a mutant to dopiero wygląda. Kurde, ale to obleśne, ła. Okej, tutaj naprawiają i modernizują pewnie naszego tytana kamerowego. Kamera. Cyk, w palcu. Jak Vegeta. Big Bang, a ta... Nie. Kto miał takie? To Vegeta chyba takie, albo... Vegeta chyba. Albo Freezer. No tutaj już mieli przewagę nad nimi. Jeszcze pojawią się głośniki, więc to jest mega. Jest, przyszli. Jest, głośniki też fajnie wyglądają w tej wersji. Pajęczy głośnik, to jest ciekawe, nie? Wow. Szkoda, że jakość tu brakuje jakości, w sensie pikseloza jest troszkę i przez to tak ciężki odbiór jest tego. No ale tutaj już im idzie lepiej, no ale to jest, słuchajcie, jeszcze. Tu już się pojawi tytan. Nie, to jeszcze nie tutaj, ale to już jest ładnie wygląda, mega. Okej, to przestępca chyba. Jest. Tytan głośnik. Jest i on. Kurde, epicko to wygląda, mega kozacko. Ładnie.
A to? A, to jest to miejsce. No, tu będzie nalot. Na razie mają przewagę, no ale wiecie, sytuacja się potem odwróci. Jak nie oglądaliście, oczywiście to sorry za spoiler, ale ja już to oglądałem kilka razy. A kurka, gangsta. Patrzcie, jak on wygląda, spoko. Tutaj trudno rozróżnić, że to gangsta. Tu będzie ten memiczny slapek. Plaskacz. <laughs> Tak jest. A on tutaj cześć pokazuje. O, i tu się zaczyna już niestety sytuacja odwracać. Miasto już jest trochę zrujnowane, a tutaj zobaczcie, jest ten cyber toaleta z super szybkością i zdolnością teleportacji. No i tutaj już jest, no nie dość, że toalety mają właśnie tego typu uzbrojenie, to jeszcze dodatkowo będą mogli zawładnąć i tak zamienić w zombie kamery i głośniki, więc to tutaj zobaczycie. Zresztą, patrzcie. No i to już tutaj, to już się źle dzieje. Ja nie wiem, jak oni sobie poradzą z tym, te głośniki i kamery. No i to tutaj się już zaczyna, zobaczcie. Ciężko będzie, żeby oni sobie poradzili z tym, ale zobaczymy. Wszystko przed nami. Tragedia, moi drodzy. No ale to jest mega wersja. Dzień dobry, oto moja nowa reakcja na 32 odcinek Skibidi Toilet, ale w wersji sztucznej inteligencji, zrobionej przez sztuczną inteligencję, wersja Cyberpunk. Zaczynamy, słuchajcie. I lecimy. Zobaczcie, jak to zupełnie inaczej wygląda. Kurde, nie jest to jakoś tak epicko wyglądająca rzecz, ale dalej i tak robi wrażenie, moim zdaniem. Zobaczcie, tutaj w 32 odcinku poznaliśmy zupełnie nowy gatunek, nowy rodzaj Skibidi Toilet. Jest to taki typowy żołnierz z działkami laserowymi. No tutaj wygląda o wiele bardziej tak przerażająco. Jeżeli ktoś lubi cyberpunkowy styl, to to jest jak najbardziej dla was. <clears throat> No te głośniki wyglądają kozacko, te większe takie. Okej, mamy Tytana, Tytan głośnik i niestety tutaj złe rzeczy się wydarzą. On jest mega mocny i zobaczcie, jest w stanie pokonać sobie tego.
O, patrzcie, ten dostał i go spłukał, ale niestety zostanie opętany, zawładnięty przez Skibidi Toilet, także jest naprawdę źle. Nie wiem, co się teraz wydarzy. Wszyscy obstawiają prawdopodobnie, że będziemy mieli walkę Tytana głośnika z Tytanem kamerą, więc zobaczymy. Zobaczymy, szczerze mówiąc, nie wiem. Wszystko przed nami, no ale naprawdę źle się dzieje. Nie wiadomo, co teraz tutaj. Totalna anihilacja i dzieje się naprawdę źle. Nie wiem, jak to się potoczy. Oby dobrze, bo naprawdę jest totalna porażka. Także słuchajcie, no zobaczymy. Ja trzymam kciuki, żeby się chociaż troszkę, żebyśmy by mieli lepiej, czy głośniki raczej zwyciężyły, bo ja jestem właśnie za team kamera i głośniki, nie toalety. No to co? Kolejne odcinki w wersji AI, lecimy z tym, reakcja Brota. No to tutaj to już ciężko cokolwiek widać, ale mamy G-Mana w wersji AI. Kozacko wygląda, jak taka prawdziwa twarz. Logo YouTube'a tu jest, no spoko. Ale trzeba przyznać, ja to zawsze powtarzam, że jeżeli chodzi o AI, tą wersję, która jest stworzona na stylistykę cyberpunka, no to tutaj bardzo ładnie to wygląda, chociaż jeszcze ta AI, ta sztuczna inteligencja nie jest tak fajnie zrobiona, nie działa tak fajnie, ponieważ wiecie, ona te postacie, które są oddalone, zlewa z tłem i potem tego tak nie widać, jakby byśmy chcieli. No niestety, jest jak jest. No ale być może, miejmy nadzieję, że poradzimy sobie z tym, tak? Że ta sztuczna inteligencja będzie jeszcze bardziej dopracowana. Tu to wygląda naprawdę epicko, no. Naprawdę ja jestem zachwycony, jestem pod wrażeniem tego wszystkiego, co można, co daje nam sztuczna inteligencja. No dobra, udało się tu uratować, co nie to? Popcorn and cola. Ciekawe. Nie, brown, czyli brązowa toaleta. Szkoda, że tego, tak jak mówię, nie widać tych oddalonych szczegółów. To jest TV Man. Fajnie też te głośniki wyglądają. Mega kozacko. <laughs> Naprawdę mega.
Tu jest też TV Man, no. Zapowiedzi właśnie nowej postaci, nowej rasy. Chociaż powiem szczerze, że tych TV Manów, przedstawicieli tej rasy nie jest dużo. No i zostali pokonani. LOL, to wygląda <laughs> jakaś postać. No tu już są odcinki bardziej full screen, tak? Na cały ekran. Tu już się zaczynają pojawiać się TV menu. Okej, gigantyczna toaleta. Ta twarz tutaj jest spoko, spoko wygląda. No i to światło, ta umiejętność paraliżuje te toalety. Tu niestety nie widzimy tej buźki. Protekcja od TV Manów, no to nieźle. Tutaj wszystko się niszczy, także mega kozacko to wygląda. Ten telewizor też ładnie. Fajnie to wygląda, powiem wam szczerze. To jest ciekawe, że ci TV Mani potrafią jakieś zdanie wypowiedzieć, tak? O, potrójna toaleta, chociaż bardziej bym to jako wannę nazwał. I mamy tu Tytana. Okej. On tak średnio wygląda. Niestety. Poniszczone. Same się spłukują i dobrze. Okej, to jest 42 odcinek.
Walczą ze sobą, no ale tu już się źle dzieje, bo te lensy zostaną zabrane. To jest gra, tak? To sobie przeskipujmy. Także słuchajcie, nieźle to wygląda. No to tutaj mamy odcinek 43 Skibidi Toilet, ale wykonany przez sztuczną inteligencję. Lajka zostawcie, lecimy. Słuchajcie, kurde. No powiem wam, że ten giant, gigantyczny TV Man pięciogłowy wygląda epicko, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Oczywiście stylistyka cyberpunkowa. Szkoda tylko, tak jak mówię, że te tła się zlewają tutaj i nie widać tych Skibidi Toiletów, które są już ulepszone. To już nie są te same Skibidi Toilets. A ci uciekają, no co my tu... Nara! No nic nie poradzimy, nara. Także jest słabo i wracamy do punktu wyjścia, no. Do punktu wyjścia.